Od Helu dzieli ją 13 km, a od Władysławowa 22. Tak, to właśnie Jastarnia, w której odbył się już piąty bałtycki bieg brzegiem morza. To jest jedyna impreza w Polsce i jedna z dwóch w Europie, której trasa została poprowadzona w całości po plaży. Dzień zawodów, 30 sierpnia, to czas, kiedy turystów już ubyło i szerokie plaże były gotowe przyjąć biegaczy. W tym roku, oprócz stałego punktu programu, jakim jest maraton i biegi dziecięce, po raz pierwszy pojawiła się możliwość wystartowania w półmaratonie. Ten pomysł był bardzo dobry, gdyż przyciągnął wielu zawodników, zwyczajnie niegotowych lub niechętnych na trudne, 42-kilometrowe zmagania w dość głębokim i sypkim piasku. Pogoda w tym roku dopisała, przez większość czasu niebo było zachmurzone i wiał delikatny wiatr, który chłodził zawodników. Ci i tak za metą wskakiwali do wody, świętując w ten sposób pokonaną trasę, a potem korzystali z usług masażystów z zespołu szkół policealnych w Wejherowie, którzy to w rękach mieli lekarstwo na obolałe i zbite mięśnie oraz ścięgna. Piąty bałtycki bieg brzegiem morza ściągnął zawodników z różnych części kraju, a nawet świata. Przyjechała bowiem grupa Szwedów zachwyconych urokami polskiego wybrzeża. Przywieźli też wiadomość o tym, że niedawno organizowany był plebiscyt na najlepszą i najbardziej urokliwą plażę na świecie. Jastarnia zajęła w nim 10. miejsce, co jest niebywałym sukcesem. Po zmaganiach zawodnicy udali się na ciepły posiłek, który obejmował grochówkę i mięso z grilla. Przy całej imprezie nieustannie obecni byli dwaj główni organizatorzy, dyrektor Urzędu Morskiego w Gdyni i burmistrz miasta Jastarnia, którzy dopingowali maratończyków, a później wręczali nagrody, których było co niemiara. Oprócz nagród finansowych zawodnicy otrzymali vouchery na weekendowy pobyt w Jastarni, bony do sklepu sportowego, puchary, medale, koszulki, torby i sporo innych upominków. Dodatkowo wręczono specjalne trofea dla pierwszego mężczyzny i pierwszej kobiety na mecie maratonu. Dostali oni kryształowe puchary z orłem białym ufundowane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Bronisława Komorowskiego.
Na koniec warto jeszcze dodać, że zawodnicy pokazali najwyższą sportową klasę, a najlepszy wynik wynosił 2 godziny 50 minut i 4 sekundy. Oznacza to, że została przekroczona bariera 3 godzin. Tego wyczynu dokonał Marek Dzięgielewski i jednocześnie po raz trzeci wygrał bałtycki bieg brzegiem morza. Najlepszą z kobiet była Aleksandra Jachimczyk z czasem 3 godziny 13 minut i 16 sekund. To na pewno nie ostatnia edycja tego biegu. Już teraz zapraszamy za rok do Jastarni.
Is there life before?